Chiropraktycy wiedzą, że problemy pochodzące z górnego odcinka szyjnego nie tyle przyczyniają się, co są głównym źródłem problemów w zaburzeniach neurologicznych. Czy jednak jest to łatwy temat do diagnozy? Niestety nie, a wielu pacjentów odbija się od kolejnych drzwi gabinetów lekarskich bez diagnozy z poczuciem, że kolejna wizyta nastąpi u psychiatry. Taki scenariusz dotyczy wielu osób w naszym społeczeństwie. W zespołach górnej szyi takie badania jak tomograf oraz rezonans bardzo często bywają mało adekwatne, pomimo tego, iż pokazują więcej rzeczy niż zwykłe RTG. Problemy, które wymieniam we wstępie filmu, dotyczą również układu autonomicznego. Bardzo często będą one dotyczyły takich czynności jak oddychanie, bicie serca, kontrola postawy, koordynacja gałki ocznej oraz ciśnienia krwi. Wracając do badań, to właśnie zestaw odpowiednich zdjęć RTG odcinka szyjnego daje nam bardzo dużo danych, które w gabinecie chiropraktycznym będą bardzo ważne do precyzyjnego zabiegu. Jeśli masz objawy wieloukładowe, a w wynikach wielu badań nic nie wychodzi, to jest 99% szans, że wszystkie Twoje objawy pochodzą z górnej szyi. Niestety mało osób bierze to pod uwagę. Wystarczy 3 mm przesunięcie kręgu C1, aby rdzeń przedłużony na tym poziomie był skompresowany o 23% w swoim przekroju poprzecznym. Czy ucisk blisko 1/4 średnicy pnia mózgu, czyli ważnej struktury neurologicznej, to dużo? Pomyśl logicznie i odpowiedz sobie sam. Jeśli masz zaburzenia widzenia, niskie ciśnienie krwi, bóle głowy i drętwieją Ci kończyny, daj znać w komentarzu.